Chwała naszemu Panu Jezusowi Chrystusowi, wam, bracia i siostry, pokój Boży. Myślę, że by nasze serca dzisiejszego wieczoru były otwarte, aby Duch Święty mógł wielbić Jezusa Chrystusa pośród nas i w naszym życiu. Bo często wypowiadamy słowa, ale gdzieś serce zamknięte, gdzieś nie pozwalamy, aby to właśnie w tej świątyni Bożej, która jest w naszych sercach, tam została wzbudzona ta, to uwielbienie, to wywyższenie, aby dalej wypływało dla chwały Bożej. Pozwólmy właśnie, bo Pan Jezus powiedział, że z mojego weźmie i mnie uwielbi, nie inaczej. Chciałem czytać Boże Słowo, yy, wskazać na, na to, że potrzebujemy rozwoju w życiu chrześcijańskim. Że stanie w miejscu to nie jest powołanie dla chrześcijanina. Bo chrześcijanin, życie chrześcijańskie to jest życie dynamiczne, życie, które się rozwija, życie w ciągłym ruchu. Zresztą Pan Jezus powiedział w szesnastym rozdziale Ewangelii Jana, w szesnastym werse, w piętnastym rozdziale, w szesnastym wersecie takie słowa, żebyście, że nie wyście mnie wybrali, ale ja was wybrałem, abyście szli. Czyli aby wasze życie było takim właśnie dynamiczną rzeczą, aby się by, i wydawali owoc, aby było to w naszym życiu widoczne. Będę czytał z, pier- z drugiego listu świętego apostoła Piotra, od pierwszego wersetu do jedenastego. Szymon Piotr, sługa i apostoł Jezusa Chrystusa, do tych, którzy dzięki sprawiedliwości Boga naszego i Zbawiciela Jezusa Chrystusa osiągnęli wiarę równie wartościową, co i nasza. Łaska i pokój niech się wam rozmnożą przez poznanie Boga i Pana naszego Jezusa Chrystusa. Boska Jego moc obdarowała nas wszystkim, co jest potrzebne do życia i pobożności przez poznanie tego, który nas powołał przez własną chwałę i cnotę, przez które darowane nam zostały drogie i największe obietnice, abyśmy przez nie stali się uczestnikami boskiej natury, uniknąwszy skażenia, jakie na tym świecie pociąga za sobą pożądliwość. I właśnie dlatego dołóżcie wszelkich starań i uzupełnicie wiarę cnotą, cnotę poznaniem, poznanie powściągliwością, powściągliwość wytrwaniem, wytrwanie pobożnością, pobożność braterstwem, braterstwo miłością. Jeśli je bowiem posiadacie i one pomnażają się, nie dopuszczą do tego, abyście byli bezczynni i bezużyteczni w poznaniu Pana naszego Jezusa Chrystusa. Kto zaś ich nie ma, ten jest ślepy, krótkowzroczny i zapomniał, że został oczyszczony z dawniejszych swoich grzechów. Dlatego, bracia, tym bardziej dołóżcie starań, aby swoje powołanie i wybranie umocnić. Czyniąc to bowiem, nigdy się nie potkniecie. W ten sposób będziecie mieli szeroko otwarte wejście do wiekuistego Królestwa Pana naszego i Zbawiciela Jezusa Chrystusa. Wspaniały fragment Bożego Słowa. Pisze to człowiek, który Przeszedł róż, różne rzeczy w swoim życiu, jak tu o, było mówione też, o, co powiedział Samuel wcześniej, że to on powiedział, do kogoż pójdziemy. Też miał wielkie Boże objawienie, bo to największe Boże objawienie, jakie człowiek może dostać w swoim życiu, że Jezus Chrystus jest tym Mesjaszem, że Jezus Chrystus jest tym Zbawicielem, że Jezus Chrystus jest Bożym Synem, w którym jest zbawienie i życie wieczne. Ale też i zaparł się Chrystusa Pana. Też później wiemy, że pokutował, że gorzko zapłakał. I dlatego on, patrząc poprzez swoje życie, na końcu swojego życia zobaczył, co jest potrzebne, w czym zawiódł na początku, że upadł. A właśnie pisząc mówi, że jeżeli pójdziemy tą drogą, to nigdy, nigdy się nie zachwiejemy, nigdy nie upadniemy, jeżeli pójdziemy tą drogą. I właśnie on mówi ciekawą rzecz. Mówi, że ma tą samą wiarę. Często patrzymy na ludzi z boku, mówi, o ten taki czy ten taki. Każdy z nas otrzymał ten dar wiary. Mamy tą wiarę Bożą, abyśmy mogli uwierzyć i mamy ją rozwijać. Też jak apostoł Paweł pisze. I właśnie co pisze, że boska jego moc, czyli Bóg obdarował każdego z was, mnie i ciebie, te, wszystkim, co jest potrzebne do życia i pobożności, ale pod jednym warunkiem, jest warunek, przez poznanie. Przez poznanie tego, który nas powołał, przez poznanie Jezusa Chrystusa możemy osiągać te wszystkie rzeczy. I zobaczcie, tu zaczyna i później dalej mówi tak samo, że i łaskę, którą mamy, która się pomnaża w naszym życiu, również wynika z tego, że poznajemy Jezusa Chrystusa. Czyli jest to rozum, musimy poznawać. Nie, że poznaliśmy Go jako Pana i Zbawiciela i stanęliśmy na tym miejscu, narodziliśmy się na nowo. Może przeżyliśmy chrzest w Duchu Świętym, ochrzciliśmy się i stanęliśmy i koniec, koniec naszej drogi, już nie potrzebujemy niczego, mówi, wszystko mamy. Życie chrześcijańskie to jest droga do końca, to jest walka do końca, do samego końca, dopóki nie dojdziemy do wieczności. Jest Słowo Boże jest zapisane, że raz na zawsze walka o wiarę została przekazana świętym, czyli wam, tobie i mnie. Musimy walczyć, musimy wzrastać, to jest normalną rzeczą. I później mówi o tym, że co, co nam dało. Właśnie to obdarowanie, to wszystko, co mamy, to jest po to, abyśmy uniknęli skażenia, aby z naszego życia odeszła pożądliwość. Jan pisze o tych trzech rzeczach. Pożądliwość oczu, pożądliwość ciała i pycha życia. I mówi, jeżeli to jest w twoim życiu, nie ma miłości Ojca. Nie ma miłości Ojca, jeżeli to dominuje w twoim życiu. Ja wiem, że może być, bo jeszcze stara natura nieukrzyżowana, ale jeżeli to góruje w twoim i moim życiu, to trzeba się zastanowić, dlaczego tak jest. Ale właśnie to, że ta boska natu-, ta, to poznanie, I gdy będziemy poznawać, to ono będzie powodowało, że tej pożądliwości będzie coraz mniej i na końcu jej nie będzie. I nie będzie też skażenia. I dalej mówi o tym, co należy te etapy dodawać do swojego życia. Może tego nie będę mówił. I mówi, jeżeli to mamy, jeżeli to w naszym życiu, bo końcem naszego rozwoju Do, yy, w każdej dziedzinie naszego życia jest ta miłość, o której jest zapisane w trzynastym rozdziale listu apostoła Pawła do Koryntian. Jest to ta miłość, o której też kiedyś usługiwałem, że my jesteśmy gotowi wiele innych rzeczy zrobić. Jesteśmy w stanie narzucić sobie zakon jakikolwiek, ale aby nie kochać, aby tej miłości nie było. Gdzieś brakuje nam, bo miłość, wiecie, co powoduje? Jeżeli jest w naszym życiu miłość, musi umrzeć nasze ja. Jeżeli nie umrze naszego ja, nie potrafimy kochać bliźniego tak, jak kochał Bóg, ukochał każdego z nas. Nie potrafimy. Ale jeżeli umrze nasze ja, jeżeli faktycznie zostanie tam ukrzyżowane, w ten czas ta miłość jest. I tu też tym końcowym etapem, tym, tą końcową rzeczą jest właśnie to miłość. Ale dalej mówi, jeżeli je posiadamy i mało tego, one się muszą pomnażać w naszym życiu, to nie pozwolą nam dalej być bezczynnym i dalej będziemy chcieć poznawać Jezusa Chrystusa. Tyle lat wielu z nas czyta Boże Słowo. Tyle lat studiujemy Boże Słowo i Bóg na nowo i coraz głębiej i coraz więcej nam odkrywa z tego Słowa i możemy się z tego cieszyć i radować takich wspaniałych, cudownych rzeczy, jakie rzeczy nam Bóg pokazuje. Ale to jeszcze nie jest. Gdy pisze, gdy Pan Jezus mówi w Ewangelii, w Ewangelii Jana, w modlitwie arcykapłańskiej, że to jest żywot wieczny, aby poznali Ciebie i tego, którego posłałeś. To jest życie wieczne. Przez całą wieczność będziemy poznawać Boga. Cóż, niektórzy już myśleli, że już osiągnęli, że już dużo poznali, a Słowo Boże mówi, przez całą wieczność będziemy poznawać Boga. Dlatego jakże ważną rzeczą jest, aby w naszym życiu był rozwój. Jeżeli nie ma w twoim życiu rozwoju, jeżeli nie ma zainteresowania poznania Boga, czy poprzez Boże Słowo, poprzez współpracę Duchem Świętym, bo to Duch Święty może nas nauczyć, to Duch Święty nam może objawić, to On nas wprowadza we wszelką prawdę. To czyni Duch Święty. Jeżeli pozwolimy Mu, aby On kształtował nasze życie, będziemy otwarci na to, żeby On przemieniał nasze życie, żeby kształtował nas, na, aby, aby był charakter Chrystusowy w naszym życiu, to w ten czas On będzie czynił. Bo sami siebie literalnie nie jesteśmy w stanie poznać Boga, nie jesteśmy w stanie poznać tego, co Bóg dla nas ma. Ale jeżeli pozwolimy Duchowi Świętemu, żeby On nas uczył, żeby On nas prowadził, On poprowadzi nas poprzez Słowo, będzie nam objawiał wielkie i wspaniałe tajemnice. I dalej, jeżeli to będzie w twoim życiu, będziesz patrzył przychylnie w, patrzył w przyszłość i będziesz wiedział, że te drzwi są szeroko otwarte, że nawet gdy dzisiaj byś miał odejść do wieczności, staniesz przed Bożym obliczem i usłyszysz te wspaniałe słowa: sługo wierny i sprawiedliwy, wejdź do radości Pana swego. To będą wspaniałe, cudowne rzeczy, ale gdy nie ma, gdy mamy niepokój, gdy w naszym życiu jest niepokój, gdy martwimy się, co też by się stało, gdybyśmy odeszli dzisiaj do wieczności, to znaczy, że jeszcze trzeba pracować, że jeszcze trzeba pracować. Wiemy o tym, apostoł Paweł pisze do Tymoteusza, że mówi, fizyczny wysiłek czy trening nie powoduje, jest dobry, ale nic nie daje do życia wiecznego. Ale my mamy trenować, w cudzysłowie. Jak zawodnicy trenują, aby mieć formę, my chrześcijanie musimy poznawać i coraz głębiej, głębiej wchodzić w obecność pańską w swoim życiu, aby nasze życie było owocne. Dlatego myślę też, i dzisiaj będzie zwiastowane Boże Słowo, też i będą świadectwa, będą wspaniałe pieśni, aby Bóg chce może i do nas przemawiać do naszego życia poprzez to, abyśmy zaczęli wzrastać, abyśmy chcieli być podobni do Jezusa Chrystusa. Abyśmy chcieli być podobni do Jezusa Chrystusa, bo tak jak Chrystus jest odbiciem Bożej chwały, jest Bogiem, ale jest też odbiciem chwały Ojca. I On chce, aby każdy z nas był tak jak księżyc odbija promienie słoneczne, aby nasze życie tak samo było, odbijało Jego chwałę. Aby ludzie, patrząc na ciebie i na mnie, nie widzieli już nas, ale widzieli coś więcej. Bardzo mi się podobało świadectwo Billy Grahama. Wchodził, to był do pewnego sklepu, to był supermarket i stał, jak to w Stanach Zjednoczonych, stoją tam ludzie, jak to ekskluzywne sklepy, którzy otwierają i zamykają drzwi dla gości danego sklepu. I tam stoi człowiek i on idzie i mówi, tak patrzy na niego, mówi, pana oczy są jakieś inne, jakieś inne. A on mu powiedział tak: moje oczy są oknami Jezusa Chrystusa na ten świat. Oby twoje i moje oczy były oczyma, oknami Jezusa Chrystusa na świat. Oby ludzie nie widzieli już nas, ale widzieli Jezusa Chrystusa w naszym życiu i przez nasze życie. Ale musimy się rozwijać. Musi być w naszym życiu ta chęć poznania, to pragnienie poznania Jezusa Chrystusa, naszego Pana. Jeżeli ono jest, to nie będziemy bezużyteczni w Królestwie Bożym, nie będziemy bezużyteczni na niwie Bożej, ale to wszystko uczyni Pan. Dlatego zachęcam was, jeżeli nie było w twoim życiu tego pragnienia i nie ma, to zrób coś, aby ono było, abyś chciał poznawać Jezusa, aby to było dla ciebie ty, tym priorytetem życia.
Poznać Jezusa Chrystusa, bo gdy poznamy, gdy będziemy Go poznawać, często wspominam młodzieży i też często mówię może z tej strony, że gdy będziemy chcieli poznawać Jezusa Chrystusa, to przyjdą do twojego życia takie chwile, że powiesz, że dla tej jednej chwili społeczności z Panem, takiej szczególnej społeczności było warto przeżyć całe życie. Całe życie dla jednej chwili. To ileż wieczność będzie. O ileż wspanialsze rzeczy będą, gdy będziemy poznawać Jezusa i coraz bardziej, głębiej w Niego, można powiedzieć, wchodzić, a On będzie w, w nas wzrastał, a nasze ja będzie maleć. Ale musimy dołożyć wysiłku. Jak zawodnicy trenują i muszą dołożyć wysiłku, tak i my, jako chrześcijanie, musimy dołożyć wysiłku, bo jest takie, takie powiedzenie: samo się nie zrobi, samo się nie stanie, choćby było w myślach, choćby było w planie. A ktoś powiedział, że szczerymi chęciami to i piekło jest wybrukowane. Dlatego nie tylko chęci, nie tylko pragnienia, ale za tym też jakiś obowiązek, jakaś praca musi być wykonana, aby poznać Jezusa Chrystusa jako naszego Pana i Zbawiciela. Amen.